Jaka jest przyczyna, która zmusza polskiego premiera do walki z polskim prezydentem i dlaczego regularnie ośmieszamy się na arenie międzynarodowej, kiedy na jakimś spotkaniu chcą być równocześnie polski premier albo polski prezydent, albo żaden z nich tam być nie chce? Wszystko jest wpisane w polską konstytucję, to znaczy sami Polacy sobie tego rodzaju ustrój wybraliśmy. Wszystko wynika z konstytucji uchwalonej w 1997 roku, w której mamy hybrydowy system rządów, to znaczy mamy pewną mieszaninę systemu parlamentarno-gabinetowego z systemem półprezydenckim, która sprawia, że prezydent jest skazany na walkę z premierem. Normalnie mamy trójpodział władzy. Mamy władzę sądowniczą, ustawodawczą oraz wykonawczą, które w jakiś sposób dzielą ze sobą kompetencje. A w Polsce nie może być tak prosto, bo mamy dwie władze wykonawcze, więc mamy władzę sądowniczą, ustawodawczą, jedną wykonawczą i drugą wykonawczą. Potem się dziwimy, że dwie władze wykonawcze ze sobą walczą. Jest to wpisane wprost w artykuł 10 ustęp 2 naszej konstytucji, który mówi, że władzę wykonawczą sprawują prezydent Rzeczpospolitej Polskiej i Rada Ministrów. Więc sama konstytucja zmusza do sporu prezydenta oraz premiera.